Dzień dobry, adwokat Kamil Kozak. Klienci, którzy są przekonani co do tego, że umowa wiążąca ich z bankiem jest nieważna, bardzo często zadają pytania dotyczące zaprzestania płatności rat kredytu, szczególnie teraz, w tej specyficznej sytuacji, kiedy z jednej strony kondycja finansowa kredytobiorców jest coraz gorsza, a z drugiej strony mm, następuje dosyć widoczny wzrost kursu franka szwajcarskiego. Zatem postaram się możliwie zwięźle w pierwszej kolejności wskazać, jakie są konsekwencje zaprzestania płatności rat, a z drugiej strony jakie są konsekwencje tego zaprzestania, jeżeli uczyni się to w trakcie trwania procesu. Otóż zarówno na etapie przedsądowym, jak i etapie sądowym z prawdopodobieństwem graniczącym z pewnością możemy spodziewać się jednego. Tego, że bank wystąpi przeciwko kredytobiorcy z pozwem. Oczywiście nie zrobi tego od razu. W pierwszej kolejności wykorzysta procedurę związaną z wzywaniem do zapłaty poszczególnych rat. Może to przybrać formę wiadomości S M S, telefonów bądź stricte wezwań do zapłaty. A jeżeli ilość niezapłaconych rat, zgodnie z treścią umowy bądź regulaminu, umożliwi bankowi wypowiedzenie umowy, bank niechybnie to zrobi. Wypowie umowę i prześle takie oświadczenie wraz z wezwaniem do zapłaty już całego kredytu. Oczywiście w międzyczasie bank musi proponować jakieś polubowne rozwiązania, ale możemy z całym prawdopodobieństwem założyć, że te rozwiązania będą po prostu dla kredytobiorców niekorzystne. Jedyną niekorzystną konsekwencją tego, że kredytobiorca zaprzestanie płatności rat kredytu, jest to, że bank może wpisać takiego kredytobiorcę do B I K u, ewentualnie do B I G u, natomiast nie może bank korzystać z takiej instytucji jak B T E, nie może udać się od razu do komornika, nie może zaspokajać się z nieruchomości. Bank ma trzy lata. Trzy lata, żeby wystąpić z powództwem. Jednakże no, możemy założyć, że na pewno nastąpi to szybciej. Nikt przecież nie będzie ryzykował tego, że roszczenie się przedawni. I tutaj należy wzmóc czujność. Należy być przygotowanym na to, że od momentu wypowiedzenia i otrzymania też wezwania do zapłaty w każdej chwili możemy otrzymać bądź pozew, bądź nakaz zapłaty. Trzeba na pewno dużo w większym stopniu kontrolować przychodzącą korespondencję. Można założyć konto na portalu informacji sądowej, żeby się dowiadywać, czy ewentualnie bank nie założył przeciwko nam sprawę.
I to jest ten moment, ten właściwy moment po, po wypowiedzeniu umowy przez bank, żeby poszukać profesjonalisty, adwokata, który nam pomoże w sprawie. Dlaczego? Ponieważ procedura cywilna, w szczególności w tego typu sprawach, jest skomplikowana. Trzeba mieć wiedzę co do formułowania prawidłowych twierdzeń, formułowania prawidłowo wniosków dowodowych. Trzeba mieć wiedzę co do tego, jakie są konsekwencje ewentualnego zaniedbania terminów procesowych. Trzeba znać orzecznictwo. Tutaj trzeba dołożyć należytej staranności, żeby żaden z terminów nie umknął. W tym miejscu nie sposób nie wspomnieć, że akurat nasza kancelaria jeszcze nigdy nie przegrała sprawy, którą w takich okolicznościach bank założył przeciwko kredytobiorcy. Oczywiście istnieje też druga możliwość, którą sygnalizowałem na początku, a mianowicie, że kredytobiorca zaprzestanie płatności rat kredytu już w trakcie sprawy o ustalenie nieważności. Co będzie oczywiście naturalną konsekwencją tego, że taki kredytobiorca będzie uważał, że przecież umowa jest nieważna. Bank prawdopodobnie w takiej sytuacji zrobi dokładnie to samo, o czym mówiłem wcześniej, zastosuje tą samą procedurę, która będzie zmierzała w pierwszej kolejności do wypowiedzenia umowy, wezwania do zapłaty całości kredytu, a następnie albo wystąpienia z powództwem wzajemnym, albo z pozwem. Przy czym zwracam uwagę w tym momencie na to, że niewykluczone jest, iż obie te sprawy mogą być procedowane równolegle. Bank może je zawiesić, ale takiej pewności nigdy nie mamy. Zatem możliwe jest równocześnie procedowanie obu tych spraw. Absolutnie optymalnym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o zaprzestanie płatności rat, jest uzyskanie postanowienia o zabezpieczeniu. To postanowienie o zabezpieczeniu może mieć dwie formy co do zasady. Takie główne, na, który, na których może zależeć kredytobiorcom, a mianowicie pierwszą formę to jest taką, że sąd zakazuje bankowi wypowiedzieć umowę kredytu klientowi, a po drugie, że sąd może wstrzymać obowiązek płatności rat kredytu. Jest to sytuacja oczywiście, jak już wspomniałem, optymalna, ale która niestety dosyć rzadko zdarza się, albowiem trzeba wykazać interes prawny i co do zasady dotychczas większe szanse na uzyskanie takiego postanowienia były w sprawach toczonych przeciwko Getin Noble Bank, B P H S A, choć teraz ostatnio też otworzyła się furtka, bo dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku zapadło orzeczenie Sądu Okręgowego we Wrocławiu o sygnaturze akt dwanaście C sto siedemdziesiąt cztery na dwadzieścia, gdzie Sąd Okręgowy udzielił zabezpieczenia także w sprawie przeciwko mBankowi.
Co do zaprzestania płatności rat, ja rekomenduję, żeby jednak tego nie robić. A to z tego względu, że tak jak już mówiłem wcześniej, istnieje taka możliwość, że będzie konieczność procedowania dwóch spraw naraz, co wiadomo, będzie wiązało się z dodatkowymi kosztami po stronie klienta, a po drugie, jeżeli e, niestety rozstrzygnięcie spraw nie będzie takie, jak można było tego na początku oczekiwać, e, może się okazać, że kredytobiorca będzie musiał jednorazowo spłacić całą należność, a to wychodzi zazwyczaj astronomiczna kwota, biorąc pod uwagę wartości kredytów, które konsumenci zawierają z bankiem. Poza tym należy też się liczyć z tym, że jeżeli taki kredytobiorca nie będzie w stanie zapłacić całej tej należności, bank może zaspokoić się z nieruchomości. Zatem, proszę Państwa, na zakończenie, jeżeli Państwo będą przeczuwać jakieś problemy finansowe po swojej stronie, szeroko pojęte problemy finansowe, albo jeżeli Państwa będzie niepokoić rosnący kurs franka szwajcarskiego, absolutnie radzę w tej, w tej materii skonsultować się z profesjonalistą, w tym chociażby z prawnikami naszej kancelarii. Wtedy będzie istniała możliwość znalezienia takiego rozwiązania, które będzie pasowało do indywidualnych uwarunkowań danej sprawy. Dziękuję Państwu w dniu dzisiejszym za uwagę. Kłaniam się. Do usłyszenia.